Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście z pokładu kolejnego samochodu e, użytkowego, nazwijmy to w ten sposób. E, z tym, że było u mnie wiele busów, w sensie furgonów, a dzisiaj porozmawiamy o transporcie międzynarodowym, transporcie no takim dosyć ciężkim, niełatwym, e, lżejszym niż ciężarówki, które widujemy na drogach, a mianowicie o plandece, z tym, że jest to plandeka dosyć nietypowa, mianowicie Renault Master Piwoplan. Zapraszam. Szanowni Państwo, Renault Master Piwoplan. Tak dużego samochodu jeszcze u mnie na kanale i na blogu nie było, ponieważ jest to standardowy, czerwony, tak zwany widelec, w tym przypadku to jest wersja dłuższa L trzy. E, oczywiście odpowiednio zabudowana. Mamy spoiler dachowy i mamy całą zabudowę od firmy, która jest widoczna tam na górze, od firmy Plandex, e, która przygotowała zabudowę typu Piwoplan. Co to znaczy Piwoplan? To jest plandeka e, rozsuwana. Za chwilę Wam zaprezentuję, o co chodzi. E, ona jest rozsuwana w obydwie strony, po obydwu stronach tak naprawdę. E, wymiary tej plandeki mniej więcej Wam przytoczę. Dokładne wymiary będą w tabeli, w teście głównym na moim blogu. Długość mniej więcej cztery przecinek cztery metra, szerokość i wysokość dwa przecinek dwa metra. Natomiast jak to działa? Otwieramy to oczywiście z odpowiedniego kluczyka i działa to w taki sposób. Tutaj odryglowujemy, proszę bardzo, i tą plandekę możemy sobie rozsunąć. Ja ją rozsunę maksymalnie jak tylko mogę. Możemy to zrobić albo od tyłu, albo od przodu i tak jak wspomniałem, ta plandeka jest rozsuwana po obydwu stronach. Możemy ją rozsunąć po obydwu stronach jednocześnie, jeśli zachodzi taka potrzeba. W tym egzemplarzu mamy podłogę sklejkową, ona ma bodajże osiemnaście milimetrów grubości. Haczyki i po drugiej stronie mamy pas do zablokowane, do zablokowania przytrzymania ładunku. W tym egzemplarzu jest też dach, który częściowo przepuszcza do środka światło. Mamy LEDowy punkt świetlny, który uruchamiamy ze środka za pośrednictwem przycisku. Proszę bardzo. Tego właśnie przycisku, już Wam to zaprezentuję.
O właśnie, tak to wygląda. Eee, co oprócz tego, no jeśli chodzi o egzemplarz, który trafił do mnie na test, on z tyłu ma jeszcze ulokowaną drabinkę, nie będziemy jej tutaj teraz otwierać. Mamy tam w dolnej części e, plastikowy schowek na różnego rodzaju jakieś narzędzia, czy też na przykład na pasy transportowe. Tył też w tym przypadku jest otwierany. I tak to, szanowni państwo, wygląda. Zgaszę to światełko w środku. Nie będę wam prezentował Mastera jako takiego, bo samochód jest wam, myślę, doskonale znany. Wiele razy go prezentowałem u siebie na kanale. Oczywiście o wyposażeniu tego egzemplarza jeszcze wspomnę, bo jest o czym mówić. To jest podwozie naprawdę dobrze wyposażone, trzeba przyznać. Tak to wygląda. Samochód przeznaczony do transportów międzynarodowych, umówmy się. Praktyczne, ciekawe rozwiązanie. Zapraszam do krótkiej przejażdżki. Słuchajcie, słów kilka o samym Masterze. E, oczywiście ja ten samochód prezentowałem wielokrotnie, więc e, wspomnę jedynie o możliwościach wyposażenia, jakie tutaj mamy, bo ja mam do czynienia e, z podwoziem naprawdę dobrze wyposażonym. I wielokrotnie wspominałem, że Master w moich oczach, e, pomijając fakt, że jest to konstrukcja już wieloletnia, która jest z nami trochę na rynku e, i widać z mojego punktu widzenia pewne ubytki, jeśli chodzi o wyposażenie, jeśli chodzi o zaawansowanie, e, o nowoczesność tego samochodu w stosunku do konkurencji. Widać takie ubytki. To mimo wszystko jest mi tutaj dobrze, jest mi tutaj przyjemnie i niczego mi tutaj nie brakuje. To jest oczywiście wersja bogatsza, Pack Clim. I tak naprawdę jedyny element, którego mi tutaj brakuje, o czym już wspominałem też wcześniej, to jest skórzana kierownica. E, Tutaj mamy plastikową. Nie jest ona jakiegoś najgorszego sortu, natomiast skórzana byłaby zdecydowanie przyjemniejsza, tym bardziej, że konkurencja potrafi taką zaoferować. Ale co oprócz tego? Mam tutaj oczywiście tempomat, mam szyby elektryczne, mam elektrycznie sterowane lusterka, mam nawet nadzór nad pasem ruchu. To jest dosyć istotne, jeśli chodzi o element bezpieczeństwa. Mam multimedia, co widać, R-Link Evolution. Co prawda te multimedia nie obsługują mi Apple CarPlay na przykład, ale mają wbudowaną nawigację. Są i to się ceni. Mam panel automatycznej klimatyzacji, coś z czym w Masterze jeszcze się nie spotkałem. Co prawda ten panel pamięta czasy Renault Megane drugiej generacji, ale on tutaj jest, działa i nie ma na co narzekać, absolutnie. Co oprócz tego są miejsca na kubeczki. Ja mam jedno miejsce po swojej stronie, drugie jest po stronie pasażera. Jest tutaj jeszcze taka wnęka na konsoli środkowej. Dodatkowo schowek szuflada po stronie pasażera. Mamy miejsce na kubeczek również wysuwane po stronie pasażera. Jest wysuwana tacka również po stronie pasażera. Dwa otwierane schowki, przy czym w tym środkowym mamy jeszcze wpięcie U S B i tam jest też karta S D, na bazie której działa nam tutaj nawigacja, bo to są jeszcze te troszkę starsze czasy w Renault. Tak to pokrótce wygląda. Aha, no i mamy rozbudowane drzwi. W drzwiach mamy sporo schowków, możemy tutaj sporo rzeczy sobie pochować. Mamy em, takie półki na podsufitce, ona jest po mojej stronie, po stronie kierowcy i po stronie pasażera. Jest miejsce na tachograf, ale to jest auto do trzech i pół tony. Masa całkowita trzy i pół tony, więc ten tachograf tutaj nie jest wymagany. E, przejdźmy natomiast do silnika, ponieważ jest to rozwiązanie, które ja dobrze znam i wy też jeździliście ze mną, mając ten silnik pod maską. To jest oczywiście, wiadomo, w gamie Mastera jest tylko jeden silnik do wyboru. Jest to silnik wysokoprężny, dwa trzy Energy D C I, to się tak nazywa. I ma to różne warianty mocowe. Nie wiem dlaczego, ale według oficjalnego cennika e, najmocniejszy wariant na widelcu, czyli na tak zwanym podwoziu, to jest sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. I taki wariant ja mam właśnie tutaj w tej plandece, w tym piwoplanie. E, I generalnie rzecz biorąc, na papierze to nie są wartości złe. To są wartości całkiem niezłe. E, tym bardziej, że jeździłem z tym silnikiem e, w Masterze, z tym, że był to e, furgon brygadowy, jeszcze z zabudową z tyłu. I wtedy mówiłem, że jak najbardziej ten silnik sobie potrafi dać radę, e, w sensie dawał sobie radę jak najbardziej, z tym, że ja jeździłem głównie sam, głównie niezaładowany i taki samochód potrafił być nawet żwawy. No trochę inaczej to wygląda w przypadku takiego samochodu, takiego, takiej dużej plandeki samochodu transportowego, bo oczywiście tutaj aerodynamika jest jeszcze gorsza niż w furgonie, który był u mnie na kanale.
E, natomiast o ile w furgonie te sto sześćdziesiąt pięć koni i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów jeszcze sobie jakoś dawało radę, o tyle w takiej plandece, no już nie ukrywając, jest dosyć słabo. Mianowicie, oczywiście jak teraz jadę, to samochód nabiera prędkości, nie ma z tym absolutnie żadnego problemu, natomiast problem zaczyna się już zdecydowanie przy nieco wyższych prędkościach. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i powyżej dziewięćdziesięciu to już jest słabo. Na drodze ekspresowej e, przy, przy, przy prędkościach sto dziesięć, o stu dwudziestu kilometrach na godzinę nawet nie mówię, ale sto dziesięć, sto piętnaście, samochód ewidentnie ma problemy. Jadąc na tempomacie, auto ma kłopot, żeby utrzymywać czy utrzymać zadaną prędkość. A chciałbym zwrócić uwagę na to, że ja jeżdżę, tak jak widzieliście, na pusto, ja nie wożę ładunków. W związku z czym e, ujawnia nam się tutaj problem pod względem dynamiki. I myślę, że e, jest to problem, który dotyczy nie tylko Renault Mastera. Bo owszem, Renault to jest jedna z firm, która oferuje do tak dużych samochodów, to jest jedna z firm, która oferuje e, najmniejsze silniki, bo dwa trzy, umówmy się, to nie jest duży silnik. On ma cztery cylindry, owszem, chwała Bogu, że ma cztery cylindry, chociaż e, mniejszego silnika sobie w takim samochodzie nie wyobrażam. I te sto sześćdziesiąt pięć koni, trzysta osiemdziesiąt niutonometrów to są dobre wartości, jeśli mówimy o dużej wielkości suwie albo nawet o takim furgonie, którym jeździłem. Natomiast w przypadku takiego auta do transportu międzynarodowego, do transportu ciężkiego, to uwidacznia pewne kłopoty i tutaj są kłopoty właśnie w dynamice. Niestety takie mamy czasy i niestety e, kierowcy w transportach lądowych mogą zdecydowanie to odczuć. Przede wszystkim w Europie. Przede wszystkim kiedy mamy Unię Europejską, która narzuca pewne przepisy, regulacje, e, a producenci, żeby się do tego dostosować, stosują między innymi tak zwany downsizing, czy wprowadzają po prostu mniejsze silniki, żeby te regulacje spełniać i żeby nie płacić bajońskich kar, które są przez Unię narzucane. Jest to trochę przykre, E, bo o ile w przypadku furgona takich wielkich problemów z dynamiką nie odczuwałem, tak tutaj te e, niedobory pod względem dynamiki, pod względem mocy niestety są już dosyć mocno e, widoczne. No cóż, Master nie jest jedyny, umówmy się, cała konkurencja w tym momencie nie oferuje większych silników jak dwa i pół litra. Do niedawna jeszcze Mercedes w Sprinterze oferował sześciocylindrowy silnik, trzylitrowy, który był silnikiem ewenementem tak naprawdę. W tym momencie już go też nie ma, nie można go już zamawiać. Jedynie jeśli mówimy o konkurencji, to jest Iveco, które ma silnik trzylitrowy, ale też czterocylindrowy. I pod względem mocy to też nie jest silnik, który w jakiś znaczący sposób przewyższa parametrami to, co ja mam tutaj w tym Masterze. Więc y, samochód na pewno przyjemny, na pewno może być bardzo dobrze wyposażony, przyzwoicie wyposażony. Y, natomiast y, nie będę ukrywał, że czuć w tym samochodzie upływ czasu. I niestety porównując, tak jak wspomniałem na początku, do konkurentów, którzy są obecnie na rynku, pod względem technologicznym, pod względem rozwiązań, konkurenci dzisiaj są w stanie już zaproponować nieco więcej. Taki Iveco, taki Mercedes, czy nawet Fiat Ducato, który niedawno e, przechodził tysiąc pięćset różnych liftingów i modernizacji, ale w tej najnowszej wersji rzeczywiście e, zmienił się praktycznie cały kokpit. Jako auto do pracy za powiedzmy jeszcze e, w miarę przyzwoite, relatywnie przyzwoite pieniądze, to jest na pewno oferta godna zainteresowania. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczę w opisie tego filmu i oczywiście zapraszam do pełnego materiału na moim blogu. E, póki co to tyle. Zachęcam do subskrybowania kanału, do pozostawienia łapeczki w górę, bo to mnie będzie zdecydowanie dodatkowo motywować. Natomiast póki co żegnam się z Wami i zapraszam Was już na kolejny test, który mam nadzieję pojawi się już niedługo. Hej!